Cześć i czołem. Witam Cię w cotygodniowym poradniku. Naszym cotygodniku, gdzie z Jordanem Mazurem opowiadamy, jak mieć zdrowie, ponieważ to jest kanał MiejZdrowie.pl. No i też opowiadamy, co robić, żeby mieć więcej energii. I tutaj dzisiaj chcę się podzielić bardzo istotną rzeczą. Jeśli tego brakuje w życiu, zauważyłem u siebie i u innych ludzi, i u ludzi, którzy na przykład piszą książki i są znani z czegoś, że osiągnęli jakiś robiący wrażenie wynik na innych w jakiejś dyscyplinie konkretnej, to te osoby oraz osoby, które mają dużo energii, to właśnie łączy je ta rzecz, że robią to coś, a te osoby, które mają mało energii, to właśnie tego nie robią. I ja zauważyłem u siebie, że jeśli tego nie robiłem, to rzeczywiście tak było. Spadek energii, zniechęcenie, lenistwo, nic mi się nie chciało i coraz tak w dół, troszeczkę w dół, w dół, w dół, w dół. No i z tego można wyjść. Zaraz Ci powiem, o co chodzi. I na koniec też będzie propozycja dla ludzi, którzy obejrzą wideo do końca, ponieważ będzie można przyspieszyć wejście na ten wyższy poziom energii, na to, żeby generować sobie więcej energii różnymi sposobami, mieć dostęp do czegoś, do czego zazwyczaj nie dajemy dostępu. Więc tak, to będzie coś nowego, to jest coś nowego. Przygotuj się. Teraz to, co Ci chcę powiedzieć, to, co obiecałem na początku tego wideo. Jeśli nie ma w życiu Twoim wyzwań, to często może być to przyczyna braku energii. Jeśli nie poszerzasz strefy komfortu, nie robisz czegoś, co jest dla Ciebie trudne, nowe, no to niestety z czasem może braknąć tej energii. To tak samo jak nie konfrontujesz się z zimnem na przykład, bo to też może być wyzwanie. Wyzwanie może być przebiec 10 km, gdzie zazwyczaj nie biegałeś przez 5 lat. On na przykład. Albo zacząć wstawać rano, gdzie nie robisz tego. Lub zacząć mówić to, co się czuje wewnątrz i czujemy, żeby powiedzieć, a nie mówimy. I przerabiać te blokady, żeby się uwolnić. Więc różne mogą być wyzwania, u każdego będzie to co innego. No i ostatnio u mnie na przykład wyzwaniem było robienie głodówek jednodniowych, gdzie ja kilka lat już to robiłem i ostatnio miałem nawet długi 12-dniowy post i teraz, gdy miałem robić, co prawda już nie na wodzie, tylko suche te posty jednodniowe, to jednak to sprawiało mi trudności i parę razy nawet przełożyłem ten post. I tak sobie pomyślałem, nie, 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 tak nie będzie, <laughs> nie, nie, nie. Nie, bo raz, że głodóweczki powodują, że się oczyszczam i mam więcej energii, dwa, że to jest wyzwanie i później większą satysfakcję mi sprawia jedzenie, większą radość mi sprawia też życie później. Bo jelita są oczyszczone, jelita to jest drugi mózg.
No i na różne sposoby oczywiście to można robić. Wiesz, też to nie musi być wyzwanie w postaci jakiejś głodówki, aczkolwiek ja wybrałem tą drogę i parę innych rzeczy jeszcze. No i teraz, jeśli już wiesz, czego się boisz, czego się wstydzisz, co powoduje wyjście ze strefy komfortu twojej, co jest dla ciebie wyzwaniem, no to teraz zapisać to w kalendarzu i to robić. I zobaczysz, że przełamywanie się da ci większą satysfakcję niż na przykład nagradzanie się za nic. Jeśli po takim przełamaniu jeszcze dasz sobie nagrodę, na przykład ja dzisiaj nie jem, ale jutro sobie zjem, ojej, to i w nagrodę dam sobie czekoladę bez cukru, bo ja lubię taką, no to będzie smakować. O ile będę mieć ochotę oczywiście. Bo jeśli sobie tak po prostu będę dawać i ty tak będziesz robić, to będzie takie, a fajnie, nic nie robię, jest nagroda. To tak samo jak dzieciom na przykład dajesz po prostu za nic pieniądze, jeśli masz dzieciaki, wychowujesz dzieci, to one się uczą, że po prostu za nic się dostaje pieniądze. A jeśli im pokażesz na przykład, posprzątasz, masz 5 złotych i potem jeszcze pokażesz na przykład, słuchaj, możesz dzisiaj wziąć 5 złotych albo jutro wziąć 10 i od razu jeszcze uczy inwestycji, tak nawiasem mówiąc <laughs> można zrobić, no to też dziecko jest później bardziej samodzielne. Dziecko jest bardziej myśli o tym, żeby robić coś, że przyczynowo-skutkowo jest praca, jest później efekt. I jeśli jest na przykład efekt w postaci nagrody bez pracy, no to później oczekujesz, że dalej tak będzie, a może nie być. <laughs> No, więc tak, wyzwania. No i teraz w związku z tym, że nawijam o wyzwaniach, to też opowiem Ci trochę więcej o pewnym wyzwaniu, które ja z Jordanem mam dla Ciebie przygotowane. Wyzwanie trwa 90 dni. Przez 90 dni, to jest 3 miesiące. Każdy miesiąc jest na 4 fazy podzielone. Zmieniasz trochę styl życia, trochę styl myślenia, sposób myślenia, troszeczkę zmieniasz odżywianie i to wszystko dzieje się stopniowo. I to jest dla kogo to jest, dla kogo to jest. Najważniejsze, jeśli masz problem ze wstawaniem, nic ci się nie chce, często przekładasz na następny dzień i nie znasz żadnych technik, żeby z tego wyjść. Ja na przykład znam, zastosowałem i działa. Na przykład jest ci ciężko, masz bóle głowy, nie możesz spać w nocy, źle się wysypiasz, masz często jakieś bóle brzucha, albo zniechęcenie w postaci takiej, że nawet nie wiem, ktoś ci dał diagnozę, że masz deprechę i nie wiesz, jak z tego wyjść, albo na przykład prokrastynacja, wyznaczasz cele i o nich zapominasz, i ich nie realizujesz, lub nie masz, chcesz wyrobić jakieś nawyki zdrowsze i nie wiesz, jak się za to zabrać, albo po prostu brakuje ci takiego kopa, no to wyzwanie jest dla ciebie. 90 dni pracy, gdzie będziemy działać nie tylko mentalnie, bo mentalność będzie oczywiście, ale będziemy też pracować pod kątem oczyszczania ciała, pod kątem zmiany diety i pod kątem ćwiczeń fizycznych, dzięki którym to wszystko się będzie składać na to, że twoje ciało się będzie uwalniać od blokad mentalnych i tych fizycznych oraz będziesz się naprowadzać na tory, dzięki którym masz więcej energii po pewnym czasie. I po 90 dniach masz taki twardy nawyk. Tak, twardy nawyk, ja to dobrze nazwałem. Taki naprawdę 90 dni robienia czegoś to jest solidna, solidna wiedza, solidna zmiana.
I teraz oprócz tego są właśnie sesje indywidualne i są też takie online i są też spotkania mastermindy. Oczywiście w trakcie spotkania, w trakcie całych 90 dni. Czyli raz na tydzień jest konsultacja, raz na tydzień są mastermindy, konsultacja jest indywidualnie i to przyjmuje tylko, uwaga, 5 osób. 5 osób, dlatego że też musisz wiedzieć, jest to forma testowa. Nie będę w stanie czasowo więcej ogarniać osób, więc 5 osób, które się do nas zgłoszą, to otrzymają dostęp do tego programu w bardzo niskiej cenie. Raz, że promocja, dwa, że to jest forma testowa. I oczywiście w każdej chwili możesz zrezygnować, jest gwarancja satysfakcji. Jeśli nawet minie rok, odkąd zacząłeś, ten program zaczęłaś i po roku stwierdzisz, że jednak to Ci nie pomogło, to możemy Ci zwrócić pieniądze, a cena będzie i tak naprawdę bardzo niska, bo to jest, tak jak mówiłem, program testowy. Więc teraz co jeszcze się będzie dziać? Jest pakiet standardowy, jest pakiet VIP. I teraz o co chodzi? VIP to jest wtedy, gdy dołączysz do pakietu VIP, to mamy też spotkania na żywo. Tak, są spotkania na żywo. Raz w miesiącu lub jeśli nawet będzie potrzeba, dwa. I to jest spotkanie, gdzie spotykamy się właśnie w tej grupie, gdzie ty i inni uczestnicy razem odbywamy proces związany z pewnym, można powiedzieć, uwalnianiem traum, z pracą z emocjami, które ci przeszkadzają, z zachowaniami. To, co będziemy robić online i sam będziesz dużo pracować, to też będziemy robić na żywo i na żywo będzie to skuteczniejsze na pewno. Więc tak, dwa takie pakiety, ten standardowy i ten VIP. I ten VIP to spotkania też na żywo i po tym jest, no potem są duże zmiany, możesz zapytać, sprawdzić opinię naszych klientów. Dobra, i co Ci mogę dodać? Pamiętaj, tak, gwarancja satysfakcji, są te dwa pakiety. Jeśli jesteś zainteresowany, napisz do nas, zapisz też na naszą listę, subskrybuj nasz kanał MiejZdrowie. Jeśli jeszcze tego nie masz odhaczonego, to jest okazja. I co? Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.